Witam, gotujemy <clears throat> zupę ogórkową. Tak na zapas. Przelejemy później w słoiki. Zagotujemy. I będzie można przechowywać miesiąc, nawet dwa. Czasami nie ma czasu. Czasami nie ma czasu. <laughs> Dobra. Gotować. Tak to przychodzimy z pracy, odkręcamy słoik i mamy gotowe. Zupa już rozlana do słoików. Dekielki się zaciągną. Jutro wsadzimy do gara, zagotujemy 30 minut. I gotowe. Zachęcam. Gotujcie na zapas, nie zawsze jest czas na gotowanie. Ogólnie róbcie zapasy. Czasy są, jakie są.